Z koncertu Kapela Serc czternastego grudnia w klubie Pod Palmą w Rzeszowie właśnie wystąpi zespół Turbo, nie tylko, bo o tych innych zespołach będziemy informować. Państwo zresztą wiedzą, kogo wtedy spotkają. A my teraz spotykamy się z fantastycznymi dziennikarkami. Urszula Sobol, Nowiny i portal nowiny dwadzieścia cztery kropka p l. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Anna Tomczyk, T V P trzy Rzeszów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziennikarki, które bardzo często i bardzo pięknie podejmują tematy społeczne. O tym dlaczego i skąd wam się to wzięło za moment, bo wcześniej porozmawiajmy o Fundacji Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci, bo właśnie na rzecz Fundacji Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci będziemy zbierać pieniądze i będziemy Państwa zachęcać do tego, żeby włączyć się do naszej wspólnej akcji. To kiedy słyszycie Hospicjum dla Dzieci, to co wam przychodzi do głowy, co się dzieje w waszych sercach?
Jeszcze może jako, jak nie pracowałam jako dziennikarz, to hospicjum kojarzyło mi się z takim miejscem smutnym, miejscem, gdzie jest dużo chorób, miejscem, gdzie jest dużo nieszczęść. Ale jak zaczęłam pracować w Nowinach i zaczęłam odwiedzać nasze podkarpackie hospicjum dla dzieci, tak naprawdę to jest bardzo ciepłe miejsce. To są, tam pracują wspaniali ludzie i mimo tego, że y, o, ci, ci wszyscy ludzie opiekują się tam chorymi dziećmi, opiekują się rodzinami, że tam naprawdę są przeróżne, ciężkie choroby, schorzenia, to wchodząc tam, tam się na, czuje taką rodzinną, ciepłą atmosferę.
Dziękuję ci, Ulu.
Mi się hospicjum kojarzy z wolontariuszami, którzy tam pracują, no, nie pobierając żadnej opłaty za to, robią to z ogromnego serca i lubią tą pracę i często są to ludzie młodzi, ich naprawdę bardzo podziwiam, że um, <clears throat> wchodzą w taką jakby dziedzinę życia, że pomoc drugiemu człowiekowi, wysłuchanie go, zrozumienie jego tej takiej sytuacji, można powiedzieć, poniekąd beznadziejnej.
Aniu? Mhm.
Podoba mi się to, że tak otwierają swoje serce, że idą w taką tą głębię tego problemu i tej pomocy. Podoba mi się, że ch- chcą na to patrzeć w ogóle i chcą pomagać, chcą wysłuchać, pocieszyć, potrzymać za rękę, przynieść coś. No to jest, to jest po prostu niesamowite.
Jak się pisze i jak się opowiada o chociażby hospicjum? Jakie to jest dla was wyzwanie jako dziennikarek? Żeby ktoś przeczytał na przykład, Ula, twój artykuł o tym, jak się ma hospicjum, co się dzieje, jakie ma potrzeby.
Może zacznę od tego, że my jako dziennikarze z różnych redakcji, jak dzieją się takie um, różne ważne sprawy, między innymi jakieś tragedie ludzkie, jakieś choroby, to my tak naprawdę dajemy ręce wszyscy na pokład, współpracujemy ze sobą I przede wszystkim działamy, bo y, zdajemy sobie też wszyscy tutaj sprawę, że my jesteśmy nie tylko tym przekaźnikiem informacji, ale jesteśmy też takim mostem między potrzebującymi ludźmi, a ludźmi, którzy chcą pomóc. I to, co nam tak przyświeca z tyłu głowy, to jest ten fakt, że przez to, to co ja napiszę, bo tak naprawdę wystarczy, czasami wystarczy jedno słowo w artykule, wystarczy jedno zdjęcie, wystarczy jeden reportaż, a tak naprawdę ten człowiek, który przeżywa jakąś straszną tragedię, jakiś ból, nie jest tym wszystkim, nie jest tym wszystkim sam. I że w tym ciemnym mieszkaniu czasami zapali się to światełko i nie tylko zapali się światełko, ale też pojawi się jakaś nadzieja. Więc jak mi się o tym pisze, po prostu mam to z tyłu głowy, że przez to moje każde słowo, które ja napiszę, ja naprawdę mogę i wierzę w to, że zmienić czyjeś życie, a zmienić czyjeś życie przede wszystkim, przede wszystkim na lepsze.
Ale to jest bardzo duża też odpowiedzialność też za tego człowieka, o którym opowiadasz, bo tutaj też trzeba go uszanować i też podkreślić jego godność, prawda?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ale w tych wszystkich tematach też, które tutaj wszystkie poruszamy, i ty, Bernatka, i ty, Aniu, to jest też tak, że jak już zaczynamy o czymś pisać, to nie jest już czyjaś taka prywatna sprawa, to jest sprawa nas wszystkich. I ten człowiek nie jest sam już z tym, z tym bólem. I, i my naprawdę możemy dużo zrobić dobrego.
Aniu, u ciebie jest jeszcze większe wyzwanie, bo ty pokazujesz konkretnego człowieka.
No właśnie chciałam o tym powiedzieć, że w telewizji to jest bardziej skomplikowana sprawa, bo jest i fonia, i wizja.
Ludzie go widzą. Tak. Tak.
No i przede wszystkim trzeba <clears throat> bardzo dbać o to, żeby mieć zgodę na filmowanie, czy jak, jakaś rodzina, do której wchodzę, czy hospicjum i pacjent w hospicjum, czy mieszkaniec w hospicjum, czy w ogóle pacjent w szpitalu, w jakimś ośrodku pomocy, ktokolwiek taki, no trzeba bardzo na to uważać, żeby była zgoda na filmowanie. Nie pokazujemy żadnych danych osobowych. No dziennikarz musi mieć się tam na baczności. A jeśli chodzi o, o to, w jaki sposób o kimś piszę i pokazuję go w telewizji, no to staram się wniknąć w jego historię. I w tej historii każdego człowieka zawsze znajdzie się coś tak bardzo interesującego, że można opowiedzieć nie tylko o tym, że on dziś potrzebuje pomocy, ale o tym, że on kiedyś w życiu robił coś dobrego, zajmował się czymś fantastycznym, pomagał też innym ludziom. Często w tych historiach ludzkich, jak się w nie wniknie, znajdzie się naprawdę no, tyle wspaniałych rzeczy, o których można ludziom opowiedzieć. I wtedy wydaje mi się, że to jakby prośba o pomoc dla tej konkretnej osoby wtedy jest o wiele łatwiejsza, no i przynosi taką radość. Generalnie Takie mm, wnikanie w, w tego człowieka, który potrzebuje pomocy, w jego historię, w to, co się wydarzyło, to, czego on nie potrafi, nie może i trzeba mu w tym pomóc, pomóc jest naprawdę no, nie tylko wyzwaniem dla dziennikarza, ale też ogromną przyjemnością. Myślę, że dla mnie to ja czerpię z tego jakoś siłę, powiem szczerze. Tyle tych historii przeżywam osobiście, bo każdy materiał, który w telewizji emituję, czy to jest felieton jakiś, czy reportaż, czy program interwencje, w którym też pomagamy, czy to jest zwykła informacja na antenie aktualności. Po prostu za każdym jest takie wielkie moje przeżywanie tego, powiem szczerze.
To o tym przeżywaniu będziemy rozmawiać za chwilę. No i też was zapytam, dlaczego w ogóle chcecie zajmować się takimi? Przecież ktoś powie, o jakie to trudne, jakie smutne sprawy, a wy o nich mówicie z błyskiem w oku.
Wspaniałe dziennikarki Urszula Sobol, Nowiny i portal nowiny dwadzieścia cztery kropka p l oraz Anna Tomczyk, T V P trzy Rzeszów. Rozmawiamy o naszym wspólnym przedsięwzięciu, czyli Kapeli Serc. To koncert charytatywny, który niebawem, bo już czternastego grudnia w klubie Pod Palmą w Rzeszowie wystąpi między innymi zespół T S A, który przed chwilą wystąpił na naszej antenie. Całkowity dochód zasili Fundację Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci w Rzeszowie. Państwo mogą wejść na nasze media społecznościowe i mogą zobaczyć nasze gościnie, także można nas oglądać oczywiście na kanale YouTube. To teraz kontynuujmy temat tego, jak to się stało, że weszłyście tak głęboko w tematykę społeczną. Dlaczego chcecie zajmować się takimi, ktoś powie, trudnymi i smutnymi tematami? Ulu.
Zadałaś mi bardzo trudne pytanie, bo tak naprawdę y, nie wiem, dlaczego tak akurat weszłam w te tematy. Chyba może dlatego, że y, y, nigdy nie było tak, że potrafiłam przejść koło kogoś, kto potrzebował pomocy, kto potrzebował wsparcia. I przez to, że pracuję właśnie w mediach, że jestem dziennikarzem, to jakby myślę, że ułatwiło mi to y, chociażby na, y, dostęp do ludzi, do który, którzy potrzebują pomocy i to, że mogę po prostu o nich pisać, że mogę opowiadać o nich historię. Bo tak też jak powiedziałam, że jak my wszyscy damy te ręce na pokład i zaczniemy pomagać dziennikarze z, z różnych mediów, bo my tak naprawdę też wiemy, że my się też ze sobą kontaktujemy i to są takie pytania, takie, tak, takie, tak, nasza trójka się często kontaktuje i to są też takie prośby.
Akurat nasza trójka się często kontaktuje. <laughs>
Ej, słuchaj, napisz o tym, powiedz o tym, nagłośnij tę sprawę. I wtedy tutaj już jakby nie rywalizujemy ze sobą, tylko każda z nas chce o tym napisać, chce nagłośnić, chce przekazać tą historię.
Tak.
I ta osoba, ta historia, ta pomoc już nie jest anonimowa. Tutaj już zaczyna się ta historia, ta osoba, która potrzebuje pomocy, tak jak też już powiedziała wcześniej Ania, ona ma już swoją twarz, ona ma już imię, ona ma już historię i nie wyobrażam sobie inaczej, że ktoś mnie prosi o jakąś pomoc, ktoś mi opowiada o jakiejś tragedii, abym przeszła obok siebie obojętnie i myślę, że każda z nas ma tak po prostu to samo.
Tak sobie też myślę, że ta współpraca jest bardzo ważna, bo w ten sposób też uwiarygadniamy tę historię, prawda? Skoro napiszą Nowiny, skoro powie o tym T V P trzy Rzeszów, skoro mówi o tym Polskie Radio Rzeszów, to znaczy, że ważne, że trzeba się tym zająć. Aniu, jak to u ciebie było? Od samego początku te tematy społeczne były dla ciebie ważne?
Tak, bardzo ważne. Ja myślę, że <clears throat> tak sobie myślałam o tym, myślę, że taki przykład z dzieciństwa. Moja mama zawsze brała mnie za rękę i wychodziłyśmy z domu, a ona w torbie miała jakieś kiszone ogóreczki, jakieś pieczone bułeczki i szłyśmy do różnych rodzin, a ja mieszkałam w P G R-ze. Szłyśmy do różnych rodzin, nazwijmy to biednych, i mama y, y, wchodziła do tych domów ze mną, dawała im to wszystko, co im przyniosła i, i wdawała się z nimi w taką relację, co nie? Bezcenne w dzisiejszym świecie. Wysłuchiwała ich historii, pocieszała ich, jak byli to ludzie chorzy, mówiła, jakich lekarzy poleca. Pomagała im jak tylko mogła, chociaż myśmy nie byli jakoś tam zamożną bardzo rodziną, ale zawsze się można czymś podzielić. I myślę, że ten przykład mojej mamy tak jakoś siedzi mi w sercu. To jest jedna rzecz. A druga, ja też w szkole podstawowej miałam mm, koleżankę z niepełnosprawnością, Agatkę. I pani wychowawczyni zawsze sadzała nas w jednej ławce. Ja nie wiedziałam dlaczego, czego ja nie siedzę z innymi dziewczynkami. A zawsze od pierwszej klasy do ósmej sadzała mnie z Agatką. I ja przez to moje życie w podstawówce <clears throat> musiałam jakoś dopasować moje to tempo życia, myślenia do Agatki, której trzeba było też pomóc, bo ona była z niepełnosprawnością intelektualną. Jak była jakaś klasówka czy coś, trzeba było Agatce pozwolić ściągnąć trochę z mojej kartki, coś jej dopowiedzieć, coś ją douczyć, coś jej wytłumaczyć. Więc i to mi jakoś tak chyba zostało, że ta tematyka osób z niepełnosprawnościami jest mi po prostu bardzo bliska i to są po prostu moi ludzie. O tak bym to powiedziała, może tak.
Ale Ania, pięknie to powiedziałaś, zawsze można się czymś podzielić.
Tak, zawsze można się czymś podzielić,
Tak.
Prawda?
tak. Mhm.
Właśnie, czy mamy my jako społeczeństwo tego świadomość? Bo my często mówimy, a mam mało, niczego nie mam, to co ja tam mogę dać?
Czy naprawdę zawsze możemy się czymś podzielić? A to pytanie mogłoby zabrzmieć, czy czytelnicy, czy telewidzowie chcą oglądać takie historie, czy chcą się włączać w akcję pomocy?
Ja zawsze wierzyłam i wierzę w ludzi i myślę, tak jak pięknie powiedziała Ania, że zawsze się można czymś podzielić, to jest prawda. I już y, wiele naszych tekstów pokazało to, ich, y, co z tego wynikało z tych tekstów, że ludzie są dobrzy, że ludzie się dzielą, że ludzie, bo to y, po prostu tak jak też powiedziała Ania, czasami wystarczy y, słoik ogórków, czasami wystarczy y, po prostu, y, nie wiem, y, dobre słowo, a czasami ktoś po prostu przeleje kilka, dla niego może to być dla niego nieduża suma, a dla kogoś to może mu czasami uratować dzień, bo akurat nie ma już nic w portfelu i nie ma za co kupić y, y, chociażby dzieciom śnia- śniadania.
Ja zachęcam wszystkich do pomocy, bo można się otrzeć o mnóstwo takich wzruszających historii, które później, które tak budują człowieka. I ja jestem jakby w tej pomocy wolna od uprzedzeń, bo nieraz powiedzmy realizujemy jakieś takie akcje pomocy w wiosce takiej, śmakiej czy owakiej, prawda? I ja tam się spotykam z lokalną społecznością i ona mówi, a wie pani, ta pani, pani jej pomaga, a ta pani nie pracuje w ogóle, nie? I porównują się tak do siebie. Te lokalne uprzedzenia czasem powodują właśnie, że tej pomocy może nie ma tyle, ile powinno być, że sąsiad nie widzi tego, co potrzebuje jego sąsiad. A potrzebny jest właśnie człowiek z zewnątrz i my dziennikarze jesteśmy takimi ludźmi z zewnątrz, który po prostu popatrzy na to szerzej, że dobra, nie pracuje, ale może nie jest w stanie w ogóle nic ze swoim życiem zrobić. Ja tu ciągle mi w głowie siedzi taki przykład pani Marzeny z Nawsia, która mieszkała w domu pełnym szczurów, gdzie nie było podłogi, gdzie sufit jej się na głowę zapadał, mieszkała z chorą starszą matką. I ludzie właśnie pod wpływem tych różnych relacji w telewizji i apelu rzeszowskiej Caritas pomogli jej tak bardzo, że dzisiaj ma nowy dom, mieszka tam od grudnia ubiegłego roku, czyli właśnie mija rocznica. I, i, i ta kobieta jest tak pełna wdzięczności tego, że ktoś odmienił jej życie, a po drodze było wiele właśnie lokalnych uprzedzeń. I ja m- m- mówię właśnie, że trzeba być y, jako dziennikarz popatrzeć na to po prostu inaczej, szerzej, co nie? Dobrze, dobrze to powiedziałam?
Tak, bo tu jest tak, to jest ta siła tych mediów, że my, ja czasami sobie tak tłumaczę, że my rozkruszamy te serca tych ludzi, którzy przyjdą z pomocą do tych potrzebujących i tak naprawdę to y, my docieramy do takich też miejsc, do takich osób i gdzie nie dotrą żadne urzędowe komunikaty. To od nas dużo też zależy, Jak ta historia po prostu też się skończy.
Mhm. A, ma, a masz tak, że na przykład pomagasz w jakiejś, organizujesz jakąś akcję, co nie? Pomagasz. I na następny rok ktoś już trochę przejmuje twoją inicjatywę, już wchodzi w tą akcję sam, już zebrał pieniądze i cię o tym informuje. Masz tak? Ja właśnie w tym roku przeżywam taką wspaniałą historię, że pierwsze liceum i Solidarność Pracowników Oświaty i Wychowania weszła jakby w taką moją akcję pomocy Polkom z Wołoszczy na Ukrainie, takim dwóm paniom. Jedna bardzo chora, druga nie miała czym ogrzewać domu w zimie. I oni przejęli tą inicjatywę, ja jestem po prostu w niebo wzięta.
Też, też jestem też bardzo, bardzo z tego powodu szczęśliwa.
Tak pięknie opowiadają dziennikarki, które na co dzień y, słyną z tego, że są bardzo wrażliwe. Ania robi tutaj miny, w radiu nie widać, ale na kanale YouTube widać. Anna Tomczyk, T V P trzy Rzeszów, Urszula Sobol, Nowiny i portal nowiny dwadzieścia cztery kropka p l. Spotkamy się już niebawem na koncercie Kapela Serc. To koncert charytatywny na rzecz Fundacji Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci w Rzeszowie. Nasze hasło brzmi: zróbmy razem coś dobrego. Ładne, prawda?
Pięknie.
Piękne.
Zrobimy.
I robimy.
Robimy cały czas. Bardzo wam dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękujemy również.
Dziękujemy również.